Witam serdecznie. Ja nazywam się Mateusz Mierzejewski i zapraszam na kolejną prezentację wspaniałej nieruchomości, oczywiście w Szklarskiej Porębie. Znajdujemy się na obiekcie Szklarska osiemset, ulica Izerska osiem i prezentowany lokal zlokalizowany jest na najniższej kondygnacji z takim przepięknym i totalnie niezagrożonym widokiem, którym możemy się cieszyć każdego dnia. Zarówno przód zapiera dech w piersiach, okna duże, widokowe, co zaraz jeszcze lepiej będzie widać z wewnątrz, zapewniają stały dostęp tego przepięknego widoku, jak i również tutaj e, mamy miejsce zrobione do siedzenia, jest stała kompozycja meblowa zewnętrzna, w skrzyni schowane są e, pufy, e, obicia, żeby można było sobie wygodnie siedzieć, jak jest oczywiście bardzo ładna pogoda, i pić sobie kawkę, lampkę wina i rozkoszować się tym, tym widokiem. A widok, mam nadzieję, że oddaje to kamera, jest naprawdę przepiękny. Oczywiście wystawa typowo południowa. W tym momencie dosłownie na wprost mnie mamy szrenicę, która wyznacza e, południe. Jest dokładnie, jej szczyt jest, jest na południu, także wystawa południowa od wschodu do zachodu. Cały czas mamy, mamy piękne słońce. Wchodzimy do środka. Zapraszam serdecznie. Jesteśmy wewnątrz. Lokal w pełni wykończony. E, użyte materiały są e, najwyższej jakości. E, dbałość o szczegóły jest zachowana na odpowiednim poziomie. Naprawdę wszystko jest takie zrobione ze smakiem, gustowne, dobór lamp, dobór mebli. Wszystko było przemyślane, to nie ma w ogóle żadnego totalnie przypadku. Tak jak wspomniałem już wcześniej, wystawa okienna południowa, duże przeszklenia od strony południowej, które zapewniają nam stały dostęp słońca, no i przede wszystkim tego widoku, który można powiedzieć wpada nam do, do, do lokalu. I po prawej stronie duże drzwi, typowo balkonowe, podwójne, czyli możemy je sobie otworzyć na, na, na rozcież i, i wychodzić na, na taras, przygotowując jakąś chociażby imprezę dla, e, dla naszych znajomych. Cała tu przestrzeń apartamentu podzielona jest na przestrzeń nocną, czyli sypialnię, łazienkę, korytarz i tu przestrzeń dzienną z aneksem kuchennym, w pełni wyposażonym, tak jak już również wcześniej wspomniałem, tak żeby każdy, kto spędza tu wolne chwile, czy to właściciel, czy to yy, ewentualnie turysta, bo w zależności od tego, kto jak, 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 yy, jakie przeznaczenie będzie chciał tego apartamentu, może czuć się naprawdę komfortowo i wygodnie. Przestrzeń dzienna. Tutaj mamy przestrzeń nocną, czyli sypialnię, też w pełni wyposażoną, łóżko podwójne, nie pojedyncze rozsuwane, tylko podwójne, lampki, włączniki, szafeczki, lampa główna, szafa duża, która pomieści rzeczy, które przywieziemy, zasłony. To wszystko jest naprawdę wykonane ze smakiem. Wszystko komponuje się idealnie, pasuje do siebie idealnie, także naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Korytarz, a w korytarzu już sławny wieszak na ubrania ze złotymi mrówkami. Już nie jeden klient zwraca na to uwagę i później ten wieszak chciał sobie dokupić do swojego domu, ponieważ naprawdę on robi na ludziach ogromne wrażenie. Łazienka, łazienka sporych rozmiarów, z, z prysznicem oczywiście. W Szklarskiej Porębie większość jest łazienek robionych z prysznicem. Rzadko kiedy robi się z wanną. Piec De Dietrich, własne ogrzewanie, własne podgrzewanie wody, miejsce na pralkę, podwieszany W C Villerian Boch, szafka z umywalką, duże lustro, grzejnik e, centralny plus grzałka elektryczna, jeżeli mm, trzeba podgrzać elektrycznie w sezonie niegrzewczym, to możemy sobie mm, uruchomić tą grzałkę elektryczną. Naprawdę wszystko wykończone na najwyższym poziomie. Tutaj mamy dodatkowo sterownik do pieca. On jest oczywiście również e, Wi-Fi, także możemy sobie tym, tą temperaturą sterować z telefonu. E, Jeżeli przyjeżdżamy, temperatura jest za niska, podnosimy tą temperaturę poprzez ustawienie przez aplikację, piec się włącza i temperatura zostanie włączona. Tak jak wspomniałem, czterdzieści pięć metrów, dwa pokoje, przepiękny widok, w pełni wyposażony, gotowy, wchodzimy, używamy, mieszkamy. Ciężko tu coś więcej dodać. Ten widok mówi naprawdę sam za siebie. Jest to jedna z najlepiej skomunikowanych części Szklarskiej Poręby, jeżeli chodzi o szlaki turystyczne, ponieważ stąd mamy zarówno bezpośredni start na, na trasy biegowe na Jakuszycach, mamy tutaj wszystkie single tracki, mamy zwykłe trasy rowerowe, trasy piesze, mamy szlaki na Wysoki Kamień, na Stanisława, na Jakuszyce, na Szrenicę. Stąd możemy iść w kierunku mm, Zakrętu Śmierci i, i Szpitala Pulmonologicznego szlakiem, szlakiem izerskim. Stąd możemy iść do, do Świeradowa, czy jechać samochodem. Stąd możemy ruszyć do Czech. Także tutaj naprawdę wszystkie trasy turystyczne, które mm, są w Szklarskiej, albo tu się rozpoczynają, albo stąd możemy bez problemu dojść do nich innym szlakiem. Jeszcze raz przegląd wnętrza, czyli przestrzeń dzienna, przestrzeń nocna, łazienka, no i co najważniejsze, idziemy jeszcze na zewnątrz. Bo dla wielu ludzi to, co jest za oknem, to, co może być za oknem, czyli widok niezagrożony, jest najważniejszym elementem. Ta cisza, ten widok na mnie działa kojąco. Mam nadzieję, że Wam też się podoba. Ja dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia. Pozdrawiam.